Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse. Witam Was na moim i samca Alfa kanale we wtorkowej renowacji. Tak, słuchajcie, dzisiaj nie ma speed buildu, tylko jest renowacja, ponieważ zatęskniłam za serią Not So Berry, której między innymi autorką jest Lil Simsy. Sądzę, że wszyscy z Was wiedzą, kto to jest, bo w sumie to jest największa simowa youtuberka ever, autentycznie ever, ever. No i słuchajcie, jesteśmy w generacji różowej. Jakby ktoś był ciekawy, to jak najbardziej dokończę domek halloweenowy, ale po prostu potrzebowałam zrobić coś takiego bardziej pastelowego, spokojnego, no i trochę, o dziwo, słowo średnio pasujące tutaj, ale skromnego, ponieważ generacja siódma jest, no cóż, zostały nam w razie czego jeszcze tylko 3 mieszkanka. Jest generacją, która, cytując, wychowałeś się w biedzie i żyjesz od wypłaty do wypłaty, pracując w karierze biznes. Tak jak wcześniej robili to twoi rodzice. Brewki, brewki, jeżeli pamiętacie, kim byli rodzice z generacji pomarańczowej, czyli szóstej. Tęsknisz za pisaniem powieści romantycznych, ale boisz się zrezygnować ze stałej pracy, by podążać za swoimi marzeniami. Jesteś bardzo praktyczny i wiesz, że szanse na osiągnięcie sukcesu jako pisarz są niewielkie. Więc nadal pracujesz od 9 do 17. W wieku dorosłym w końcu decydujesz się realizować swoje marzenia. Jesteś beznadziejnym romantykiem, ale twoja nieflirciarska natura sprawia, że prawie niemożliwe dla ciebie jest odnalezienie miłości. Cechy: schludny, nieprzystępny i kreatywny. Aspiracja: autor bestsellerów. Zaś kariera biznes. Zasady: zbierz pełną kolekcję pocztówek. Osiągnij maksymalne poziomy umiejętności pisania i wewnętrznej harmonii. Wypełnij aspirację autor bestsellerów. Miej dobrze utrzymany ogród. Zrezygnuj z pracy w wieku dorosłym, aby zrealizować swoje marzenie. Taki, powiedzmy, kryzys wieku średniego. Teraz już istnieje takie coś jak kryzys wieku średniego, ale kiedy Lil Simsy tworzyła, no cóż, Not So Berry, tę całe zasady, jeszcze nie było takiej opcji w Simsach. No i słuchajcie, no mam nadzieję, że udało mi się dać taki romantyczny, kamieniczny styl. Wykorzystałam apartament, który się bardzo często psuje, ale jest to jeden z nielicznych apartamentów, gdzie jest balkon. A jednak mamy mieć dobrze utrzymany ogródek, więc na balkonie jest kilka doniczek, jest też mata do jogi, żeby utrzymać tą wewnętrzną harmonię. Przynajmniej ja to tak odczytałam i stwierdziłam, że kobitka pracująca w biznesie potrzebuje trochę się, no cóż, no wewnętrznie uspokoić. No i słuchajcie, zrobiłam oczywiście sypialnię dla dzieci. Sypialnię dla dzieci są dwa łóżka, bo tak sobie wykminiłam, że albo miałaby dzieci, po prostu no w życiu jej nie wyszło i ma po prostu dzieci, Albo ma te dzieci, na przykład została adopcyjną mamą, ponieważ, jeżeli dobrze pamiętam, też zrobiłam dwa łóżeczka w generacji pomarańczowej dla dzieci, więc może jej siostra, na przykład jej siostra, ponieważ założyłam sobie, żeby tu mieszkała Simka jednak, mogłaby na przykład, no cóż, umrzeć, straszne słowo, wiem, no ale no odejść po prostu z simowego świata, no i ona została tą przybraną matką adopcyjną i zaopiekowała się dwójką dzieciaków z generacji ósmej brzoskwiniowej. No słuchajcie, tak sobie wykminiłam. Ogólnie powiem Wam, to jest chyba jeden z moich ulubionych apartamentów, bo właśnie jest ten cały balkon, no i ciągle się psuje, co też mi się o tyle podoba, że zawsze simowie mają coś do roboty. Oczywiście pozostawiałam te wszystkie mysie dziury i inne tego typu rzeczy, więc może to trochę utrudnić życie lokatorom, ale słuchajcie, jak ma się taki mod tools, T-O-O-L, jeżeli dobrze pamiętam, to można to wszystko sobie pousuwać i jest to jakieś ułatwienie. No bo nie każdy chce, żeby mu szczury czy robaki latały po apartamencie. Chciałam ogólnie oddać taki właśnie, poza tym, że schludny, to jednak klimat, gdzie jest dwójka dzieci w tym mieszkaniu. No i ta matka, czy też matka zastępcza robi wszystko, żeby tym dzieciom było dobrze, żeby był takim, wszystko było właśnie ogarnięte, było czysto. Nie wiem, czy tak może trochę przesadziłam z jakością tych wszystkich mebli i tak dalej, no ale słuchajcie, nie oszukujmy się, można kupić czasami bardzo tanio, bardzo ładne rzeczy i to na przykład z drugiej ręki. I tu się pochwalę, słuchajcie, nabyłam z samcem nową kanapę, nową z drugiej ręki. W fantastycznym stanie, po prostu w idealnym wręcz stanie. Dorzucili nam do tego jeszcze pufkę, no i kanapę żeśmy z pufką zapłacili 50% ceny nowej kanapy. Więc ja jestem bardzo zadowolona. Mój wewnętrzny wąż, którego mam w kieszeni, jeszcze bardziej, więc można jak najbardziej kupić fantastyczne rzeczy, ładnie wyglądające i nie zapłacić dużo. Naprawdę. Więc tylko trzeba mieć trochę cierpliwości i no, poszukać. Tak samo, jeżeli ktoś ma jakąkolwiek smykałkę do renowacji w domu, to jak najbardziej można też pokombinować, porobić. Pinterest, czy w ogóle wujek Google, czy Facebooki i tak dalej, YouTube i inne tego typu media mają masę inspiracji, zdjęć, filmików, no i po prostu tylko szukać i działać, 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 działać. Fakt. Zużywa się wtedy swój własny cenny czas, który można by było poświęcić na oglądanie seriali, jedzenie do fajnego jedzenia, czy wyjścia ze znajomymi gdziekolwiek, albo po prostu posiedzenia i pogrania w Simsy.
No ale coś za coś. Serio, bo słuchajcie, no nasz czas jest najcenniejszy, więc przykładając się i robiąc coś w domu, czy podawając jakieś rzeczy renowacji, no jakby nie patrzeć, zwiększamy ich wartość, bo wkładamy w nie nie tylko swoją energię, nie tylko swoje jakby, no cóż, marzenia, żeby coś tam wyglądało tak, a nie inaczej, ale również właśnie swój czas. Ja osobiście jestem bardzo zachwycona tą kanapą. Z spraw remontowych zostało nam jeszcze parę drobiazgów, więc mam nadzieję, że samiec stanie na wysokości zadania, bo mnie się już nie chce. <laughs> Mnie się już po prostu nie chce. No ale ja mam też jeszcze parę rzeczy do zrobienia. Dla ciekawskich, dlaczego pewnie, jeżeli oglądaliście już wcześniej kanał, jak nie jesteście tu nowi, to bardzo mi miło i oczywiście zachęcam do oglądania wcześniejszych filmików. Zauważyliście, że może, że te paski czarne z boczku są, no cóż, zniknęły. Tak, słuchajcie, zniknęły. Dlatego, że mój ukochany komputer, laptopik poszedł na emeryturę. Nie wyrzuciłam go, będzie oczyszczony, będzie jak najbardziej funkcjonalny, bo nie oszukujmy się, laptopik ma tą przewagę nad stacjonarką, że go się bierze do torebki pod pachę czy gdziekolwiek bądź i się z nim wychodzi z domu. Ale tak, przerzuciłam się, słuchajcie, na stacjonarkę. Serio, moje koty są szczęśliwe, mają dodatkową powierzchnię do kładzenia się, ja jestem mniej szczęśliwa, mam dodatkową powierzchnię do odkurzania się, ale jestem bardzo szczęśliwa, bo ułatwiam sobie trochę pracę, bo jest bardziej dostosowana do mojej po prostu pracy. Tego, czym się zajmuję zawodowo i za co kupuję horrendalnie drogie rozszerzenia do Simsów. A następne rozszerzenie już mamy na początku grudnia. No, a z apartamentami jestem szczyptę zawiedziona, bo nie wiem, czy będą takie apartamenty jak w miejskim życiu i mamy w sumie takie bardziej egzotyczne miejskie życie, póki co z tego, co tam widziałam, ale to słuchajcie, oczywiście oceniać, marudzić i tak dalej będę dopiero jak już dodatek wyjdzie, tak. I jestem go ciekawa, naprawdę jestem, słuchajcie, ciekawa, bo uwielbiam robić apartamenty i mam takie momenty właśnie jak ten, że po prostu potrzebuję bardziej dopieścić jakieś tam wnętrze już gotowe z bryły, chociaż kusi mnie zrobić taki jednopiętrowy na samej podstawce domek dla całkiem sporej rodziny, ponieważ trafiłam na społeczności Simsowej na Facebooku na taki post, że ktoś bardzo by chciał taki parterowy dom dla sporej rodziny, bo nie lubi schodów w Simsach. Łączy się w bólu, czasami schody są bardzo w Simsach upierdliwe. No i tym optymistycznym akcentem zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, by być na bieżąco z materiałami, które wstawiamy na kanał. A na dzisiaj z mojej strony to tyle. No to co? Buziaczki. Papa i życzę Wam fantastycznego tygodnia.